W dzisiejszym odcinku tutaj ja, Kinga, dziś będziemy w ogóle, czekajcie, chwila. Dziś będziemy grali w Among Us, zaczęcie. Dobra, ja się tak już nie napalam, wchodzimy tutaj do wy. Myślę, że będę impostorem, bo ja lubię być impostorem, dobra. Jak to wyjdzie, to ja nie wiem. <clears throat> Małą chrypkę mam, ale to nic, dobra. Gramy na... Kurde, na 8 osób to tak nie bardzo. Ale może na szybko ktoś dojdzie, nie wiadomo. Czekam, czekam. O, jest 10 osób. 10 na 10. No i teraz maliny wyszedł jakiś. Maliny, maliny. A ja się nazywam Kinga, możecie wchodzić kiedyś tam, ja wam... O, idealnie! Z tym impostorkiem, kogo by tu zabić? Na szybko zabijamy, bo mi się tak nie chce czekać. O później. Natalcie. Później sabotujemy ją. I jakby coś, to taka ten. Jak wchodzić do wenta, później wam pokażę, patrzcie. Idziemy sobie gdzieś. Patrzcie, chodźcie do elektryka. Ja idę do elektryka i zobaczycie, co dalej będzie. Patrzcie, robicie tutaj i dopiero jak ktoś może być, to tu pisze tak went i wchodzisz i można się ogólnie przemieszczać. Jak widać. <laughs> Powiem, że to ktoś inny. Powiem, że czarny na oczach. Cicho. Czekaj, czarny na oczach. Czekajcie, bo mam mało procent, wiecie. Czekajcie. Musi mi się Among Us włączyć. No dobra, nie zdążyłam. Dobra. Udało się. Ale to nic. Dlaczego jestem różowym? Ja nie chcę, lol. Dlaczego na 7 osób naprawdę? Tym razem nie jestem impostorem, ale to jest dziwne. Ogólnie bardzo. Ej, dobra, idę chyba śmieci wyrzucić, chyba nie mogę. No tak, więc idę tutaj zrobić taki, o, tu się śmieci wyrzuca jakby. Czekajcie.
Piggy mnie goni!
Milena cicho. Ona gra w Robloxa i gra w Piggy, no.
Świnka Peppa mnie zabiła. Piggy, Piggy!
No, a ja gram w Among Usa.
Nie, Piggy mnie zabiła.
Ja jakby, Milena, bądź cicho, bo ja to nagrywam, wiesz?
Aha, dobra. A, w Among Usa grasz.
Odcinek.
Dobra.
No.
Tak więc, jak nam to idzie do... I ogólnie już wam powiedziałam, jak się wchodzi na wenty. Robię sobie tutaj taski na szybciutko. Zobaczcie.
Śmieci trzeba wyjąć.
Dobra, Milena, idź. Odcinek jest taki nieco ten, ale jest nawet cyk, cyk jest.
Dobra. Po kolegu.
No.
Koleka. Nie.
Boję się teraz, że ktoś tak mi wyskoczy i mnie zabije.
I jeszcze tak w ogóle, to my w ogóle nie chorujemy, a
Jak to jest? No, bo teraz jest ta pandemia.
napiszcie w komentarzach, no, czy jesteście chorzy.
Tak, w komentarzach napiszcie. No, jak się czujecie w ogóle.
A w ogóle
Napiszcie hashtag koronawirus. Hashtag koronawirus.
i pomarańczki. Nie, i napiszcie i pigi.
Tak. Ej, dobra, cicho, bo ja teraz piszę. Tak. Czemu?
Kinga, patrz, co tam się dzieje.
Co oni piszą w ogóle?
Skaszę, skaszę.
Co oni piszą, no to na białego. Biały napisałem, bo tak jakoś wychodzi. Biały, szybko, biały. Oj, połowa na mnie ludzi, nie w ogóle. Czajcie. Ale dobra. Ja ogólnie nie jestem, nie, ale on może być, bo ma ten taki dziwny strój za pieniądze, a ja na razie nie wydawam pieniędzy, później może wydam. Nagram to na pewno na odcinku, jak będę ten chyba strój. Sprawdzamy, czy tutaj ktoś jest. Taki nieco za fajny ten odcinek, no.
Kinga, ty to nagrywasz.
Nieco ten odcinek, tak.
Pozdrawiam was. Pozdrawiamy was.
I pamiętajcie, zasubskrybujcie kanał i... Cicho bądź, Milena, wreszcie. Subskrybujcie kanał i wiecie co, lajkujcie, pamiętajcie, no. Wbijamy przynajmniej 550 przynajmniej.
I nasza siostra Natalia też pozdrawia, Kinga pozdrawia i ja Milena pozdrawiam.
No, a ty, Milenka, już bądź cicho, bo przeszkadzasz jakby. I spytajcie, czy Milena jest dla was, znaczy napiszcie w komentarzach, czy Milena jest dla was fajna. Kurde, nie umiem, głupia karta, no.
<laughs>
No. I teraz się uda. Co?
Nie udało się.
Ja myślałam. Patrz, zabije mnie. Ja się go boję teraz.
Nie, nie, nie.
Milena, bądź cicho.
Nie.
Dobra, idę, nie lubię jej. Nie fajnie.
No nie gadaj tak!
Ej, czekaj.
Wiecie, jaką zupę dzisiaj mieliśmy? Obrzydliwą.
Nie, dobra.
Bo ja musiałam jakąś kurę.
Nie. Napiszcie też. No i znów, ja nie wiem. I teraz się uda, patrz. Nie lubię. Nie no. O nie, zabije mnie, zabije mnie. Uciekać. Ej, poczekamy tu i ciekawe, jak ktoś wyjdzie. Czy zabije? Nie, nie. No czyli chyba kto był?
Oby czerwony.
Wiedziałam, że czerwony. Wiedziałam! <laughs> Milena. Znów czekamy. Ja w ogóle muszę zmienić kolor. I powiem wam technikę, żeby być impostorem. Nie zawsze wychodzi, ale niekiedy jak chce się być impostorem, to się stoi i się nie rusza od razu. Albo jeszcze można ruszać się, ale można tak ciągle zmieniać, nie? Tak, tak. O, gramy, gramy. Dobra, ja muszę być, módlmy się. Nie, no, nie, no, nie, no, nie.
Jestem ludzikiem, patrz.
Zaraz, może po tej rundzie kończymy odcinek. Ale nagram jeszcze jeden. Napiszcie w komentarzach, czy w ogóle się podobało, czy nie, bo jak się nikomu nie podobało, no to sorry tu, ale nie będziemy nagrywać. Ale jakby się podobało, to napiszcie, kurde, po co oni to zgłaszają od razu. A dobra, już tyle zabitych. Mi się wydaje, że ten, kto zgłosił, to zabił, no nie? Zgłosił i zabił, zgłosił, zabił, zgłosił, zabił. Ja napiszę niebieski, no. Podejrzany.
Ne.
Podejrzany.
Nie podejrzewam.
No co? Ja tak napiszę.
Ne.
No. Ona, ktoś, ten ktoś pisze w ogóle po jakimś hebrajskim czy hebrajskim, ja nie wiem, ale pisze bardzo dziwnie. No, jakieś dziwne, bardzo dziwne. Oni wszyscy pewnie na mnie, nie? Ja to znam, ja to znam. No ile można czekać? Co nie ludzie, no. Nie wiem ile. Czekajcie, bo coś się...
Co? Po co? Nie wiem, ale okej. Czekajcie. Coś się stanęło. Dobra, ile można czekać? No. No tutaj to nie wiadomo. Tu, tu, tu. I, U, I, U, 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 U. Nie wiem, ile będziemy czekać, ale to jest bardzo dziwne, bardzo. Subskrybujcie kanał! Czekajcie, bo mi się nie udało. Tak więc kończymy ten odcinek. Może następny będzie, kiedy napiszecie w ogóle, czy wam się podoba. Tak więc do zobaczenia!